Co za piękne owoce, zobaczcie, dorodne czereśnie. Aż by się chciało, żeby takie trafiały prosto do naszych dzieci w szkołach. Czemu o tym mówię? Otóż moje prywatne śledztwo wykazało, że w polskich szkołach publicznych na korytarzach stoją maszyny vendingowe. Maszyny vendingowe, tak, to te automaty sprzedające niezdrowe przekąski. Wbrew wszystkiemu, wbrew rozporządzeniu ministra zdrowia, żujki, żelki, chipsy, przekąski słone, przekąski słodkie, udające zdrowe zbożowe batoniki i inne takie, napoje kolorowe. To wszystko w tych automatach. Czy tak ma wyglądać korytarz polskiej szkoły? Czy tym mają się żywić polskie dzieci? Czemu nie owocami, takimi jak te czereśnie? Precz z automatami vendingowymi z polskich szkół. Mają wrócić owoce i warzywa, tak jak kazał minister zdrowia i tak jak każdy rozsądny człowiek, rodzic, sobie tego życzy.